I wanna leave, I wanna love. Started by and remembered I, I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, see things you don't understand. I can take myself dancing, and I can hold my own head. Yeah, I can love me better than.
Cześć, witajcie, z tej strony Krasek, a to jest polski nasz vlogasek właśnie. Więc dzisiaj będziemy siać yy, z torkiem. Co z nowości, to kupiłem oto taki siewnik. Myślę, że fajny, bo tamten, tamten to już, yy, ten konny to już nie to to. Teraz to można coś lepszego zasiać, więc co? Wsiadamy i jedziemy. Stop! Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to! Spodobał Ci się film, zostaw łapkę w górę oraz komentarz. A teraz oglądaj do końca. I tutaj siejemy jęczmień. Tym razem jęczmień pójdziemy. Te dwa pola y, tam y, przy rzeczce to by trawa już została posiana, już tam wyrosło trochę. Następnie tutaj będzie yy, jęczmień, żeby był dla kur, i tamten, tamte dwie, dwa pola wezmę na yy, soję, znaczy łubin się posieje. I myślę, że jest, będzie w porządku. Właśnie, a co do, co do ziemniaków, bo yy, ziemniaków już w tym nie było i teraz też nie ma gdzie posadzić, więc yy, będzie trzeba dokupić jakieś pole albo dzierżawić, chociaż Czekajcie, tu, yy, tutaj te pole. Trzeba będzie chyba wykupić, czy jak? Nie wiem, tak, że na trzy sezony, czy na, na ile to brać? To będzie teraz drugi sezon siany. A i dobra, i będzie po trzecim można wykupić. Faktycznie. Tak właśnie się chyba zrobi. Ale jakieś następne też będzie trzeba coś zrobić. Yy, dopatrzyć się, żeby było więcej trochę tego. Chociaż teraz będzie wydatek na, na krowy i na cały ten sprzęt zielonkarski, to też będzie trochę. To te pole, no zobaczy się, jak to wszystko wyjdzie, bo to jest... Yy, jak to będzie z tą... Właśnie, bo jak to ten łubin, czy tam soję nie, ja posieję, no to on będzie miał dopiero na sprzedaż gdzieś na wiosnę, tak? No. Chociaż nie, no będzie wszystko dobrze. Tak się patrzeć. Lecimy, ponieważ już się skończył nasz, yy, nasz vlogasek, więc co? Zostaw subskrypcję, łapkę w górę oraz komentarz, hashtag jęczmień, więc do następnego, cześć!